Siema, siemaneczko, widzowie, dzisiaj gramy w Strongest Battlegrounds. The Strongest Battlegrounds dzisiaj gramy, widzowie. Już mnie ziomuś wiadomo próbuje zabić. Boi się Bambik. Bum, Bambiczek, let's go. Mocne combo. Ziomuś idzie do lobby. I hop, poszedł, już się logn... Nie, nie lognął się. Ja nie wiem. Akurat widzowie. Dobrze, że mnie odepchnęło, bo ja nie chciałem być tego bota. Zobaczymy, czy ziomuś się lognął. Chyba się lognął. Nie wiem. <clears throat> Miał na pewno długi nick, więc no, chyba się lognął. Lognął się. Bo mamy właśnie NPC-ta. Easy. Do lobby sobie idź. Ej, bot. Lognął się bot. Nie bądźcie jak gówniarze, bo oni nie umią grać. Nie polecam z takimi ludźmi grać, bo oni się logną, wrócą, może, bo mają frienda jeszcze na serwie. I kurde, co? Nie dostaję killa, bo ten śmieciok nie umiał grać. Lognął się na swoje życie, kurde. Bo nie chciał mi dać killa bot. Właśnie tacy ludzie, jak się logną podczas walki, nie opłaca się nawet z takimi ludźmi grać. Ani trochę, jak nawet są przyjaciółmi. Bruch to miało być. Bruch. Kto wygrywa, widzę. Nie no, nie będę się patrzył na coś. Wbijemy 10 killów. Yo, siema. No, bruch. Siema, Aniu. Siema. Boom. Boom. Uppercut. Boom. Dostał. Chociaż się nie lognął. GG. GG. Najgorsze jest to, widzowie, że chłop... Nie, nic nie jest najgorsze. Chodzi bardziej o to, że mam 777 killów. Ten się poci. Co? O. Zginiemy, bo on się poci, wiadomo. Nie wiem czemu.
No i właśnie nie lubię tego, że ja próbuję kliknąć FK. Chłop się poci, nie lubię takich graczy, bo oni tylko pocą się 30, 24 na 7. No bo jak już macie 4690 killów, no to wy się na pewno pocicie w tej grze, no. No co robicie? No może tak, dla fana gracie, no może niektórzy tak sobie dla fana grają, ale musicie dużo grać. I pewnie macie jakieś chore komba. Co? Aha. Dobra, widzowie, nienawidzę tej gry oficjalnie. Nie lubię tych ludzi. No. No. A. No ku... Tak, bro. Zabrałeś mi killa. Chodź tu. Chodź tu, bocie. Co? Jak się poci, chłop. Easy kill. No. No mad, o mygy, chłopie. Ja ulta może. Normalne, widzowie. Mad. No, z takimi też nie gram. VIP bot 24 na 7 spami ultimatem. Metal Mad bot. No bo tylko ulta nie użył, bo chłop awkuje. No i idę do niego. No. Do lobby idź. Wiesz co, ale się chłopie pocisz, wiesz. I myślał, że mnie trafi tym gównem. Tak wcześniej ranowałeś, co? No, tak wcześniej ranowałeś. Idź do lobby, chłopie. Zamiast tego. Sorry napisał? Sorry, Mambik. Sorry, Mambiku, że jesteś w lobby. Tobie też bym... O, przestaniesz ranować, chłopie? Jak coś, to ranuję od niego ataków. Help. Idź se do lobby z tym twoim help. Niech sobie idzie do lobby, Mambik. Idź se do lobby, Mambiczku. No nie! No stąd. No ale chłopie, jesteś dobry. No dobra, sorry widzowie, że tak nie mówię, ale więc po co się ma 2v1 bambiczkę. A ten mikrofon mi tak zasłania. Sorry widzowie. No, idzie! No chodź! No. Patrzcie widzowie, ranuje bambiczek. Bum, idź do lobby. Z tym twoim Roblox o bambiczku.
Trzeba było się nie robić 2v1 bambiczku. Myślał, że mi 2v na 1 strzeli z Zbyszkiem. No ale mi się coś nie udało bambikowi. Jak się chłop nazywał? Szymik? Szymik poszedł do lomby, widzowie. Aha, wrócił. Bo wiadomo, ma tu frienda bambiczek i ten ma Szymik. Ja sobie wtedy Drafa nagrałem, jak miałem tyle. Co ja wtedy używałem? Nie wiem, chyba Genos. Genos. Używałem, widzowie, wtedy Genosa. A i mam nie farta, bo dropnąłem oprócz Lunar Full Moona. Czego dropnąłem? Dropnąłem z Heavenly tu potki Undefined. 1 na milion, 100, 111 tysięcy, 111. I jeszcze później, wcześniej dropnąłem dwa te, jak dwa Arcane Darki dropnąłem tak ogólnie, więc się wnerwiłem. Chłopiec głupi. Nie, ja tak serio się dziwię. Widzowie, ja się dziwię, co chłop robił. Ojej, oj. Widzowie. Widać, że ziomuś ultimate odpalił. Będzie się pocił bambiczek. Myślał chłop, że jest nowym playerem, to mnie zabije, co nie? O nie. Dobra. Napiszę mu GG. GG, GG, chłopie. Ty chociaż zasługujesz na GG i let's go, widzowie. Rach. Widzowie, musimy najpierw tego ziomeczka zrobić. O! Bombiczku, idź se do lobby z tym twoim runnerem. Uj, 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 chłopie! Dobra, widzowie, koniec film. Uwielbiam tą emotkę. Zamiast tego tu dam rach, tu dam bugi. Bo chcę, muszę mieć emotkę na tańczenie. Więc widzowie, ciekawy film. <laughs> Ale że tą emotkę, bo ona jest taka serio fajna. Oj, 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 ziom został porobiony. Fajna emotka. Zostawcie sobie lajka, bo ciekawy film, akurat krótki. I do następnego. Możecie też obejrzeć, jak mam tragiczny lag na Heavenly tu dwójce, bo na Heavenly 1 dropnąłem lepszą rzecz. Później zrobiłem i dropnąłem Permafrost. Więc takie sobie. Do następnego, widzowie. Jak już nie powiedziałem, żeby zostawić suba i lajka, to zostawcie, please. Chcę nabić tylko 69 subów, później 99 i później 100 i później 1000. Tylko że powtórzenie tych wszystkich, co ja miałem już.
Do następnego, widzowie! Siu!